Szczęść Boże, czy macie może ochotę pogadać o naszym stwórcy Mega Wężu dziewięć? Nie? To bardzo dobrze, ponieważ tutaj nie będziemy odgrzebywać martwych memów, wskrzeszać je za pomocą ładunków elektrycznych, lecz tutaj tworzymy własne żarty na bieżąco, tak żeby było śmiesznie i komediowo odnośnie tego wszystkiego, co się dzieje na świecie dookoła i poza jeszcze drogą mleczną. Tak więc witam was, moje drogie dzieciaczki, w kolejnym szczupakowym podcaście. I dzisiaj tematyka bardzo ważna. Tematyka, za którą chciałem się zabrać już parę razy. Jedna wersja trafiła do kosza, już stamtąd nie wyszła, ponieważ została usunięta na zawsze, na amen. Jest taka możliwość jeszcze wygrzebać z kosza jak resztki niczym szopracz, ale nie, tutaj po prostu nagrywamy jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. To nie jest dodane w podprodukcji, jeszcze, jeszcze, jeszcze raz. A więc moje drogie dzieciaczki, dzisiaj tematyka dosyć poważna, dlatego postaram się jak najmniej przeklinać, a błąd, używać wulgaryzmów, albowiem przeklinać to ja mogę, a chmury, deszcz, niebo, już widzę, że nie zdacie matury, mech! Już za późno, zostaliście przeklęci. Od tego się wzięło słowo przekleństwo. Wulgaryzm to jest słowo szczególnie niecenzurowalne u tych większych. Tak więc im więcej wiecie z wujkiem. I dzisiaj wujek jest wyjątkowo trzeźwy, ponieważ myślę, że no jest to bardzo ważny temat. Temat, o którym myślałem już parę razy. Temat, na który praktycznie można rzecz powiedzieć, nagrałem jeden film, w którym skaczę, szkaluję, szkaczę jedno i drugie w jednym nowe słowo. Tylko tutaj. Aby wykupić cały abonament do nowych słów, wyślij komentarz o treści jesteś z banem dwadzieścia dziewięć zero dziewięć dwa jeden trzy siedem. Każdy komentarz, który zostanie wysłany, dostanie serduszko. A teraz lecimy dalej. Więc y, ogólnie możecie kojarzyć taki film, mniej lub bardziej dramatyczna historia y, rycerza Maćka, w której to opowiadam o filmie, w którym to Maciek, niby pokazując Mocka, bardzo wylewa swoją frustrację i toksyny na Bogu winna, winną, winnego, moja wina, moja bardzo wielka wina.
e, dziewczynę, z którą wcześniej coś tegoś szmeges, ale my nie wiemy, my coś tam niby mamy nakreślone przez Maćka, tło historyczne, ale już może nie odkopujmy tego filmu, ponieważ myślę, że o ile odnosił się do jednego problemu, jednego filmu, tak nie odnosił się do całej historii i dramatyczności Maćka, albowiem Maciek jest tu postać dramatyczna, postać romantyczna, postać nieszczęśliwa, postać, która zakłada maski, w szczególności jedną konkretną na swoim kanale. Ale o tym już za moment. Drodzy maturzyści, macie przy okazji powtórkę z Gombrowicza. Nie ma za co, wasz wujek humanista zawsze tutaj służy pomocną dłonią. Ale może od początku. Część z was może kojarzyć mnie z tego, że nie lubię Maćka. I dobrze. Dobrze możecie mnie kojarzyć z tego powodu. Nie jest to żadne oszczerstwo ani pomówienia. Jest to szczera nienawiść. Ale nie wywodzi się z tego, że o, no bo ja to nie mam tutaj szans, ja się nie wybiję. Ja jestem w moim cudnym, ładnym, fajnym, małym gronie pięćset pięćdziesięciu pięciu subskrypcji i bardzo podoba mi się to grono. A mianowicie jest to ładna liczba. Są to same liczby nieparzyste. Jeszcze ładniejsza liczba to tylko dwa jeden trzy siedem, ale taką liczbę jedynie może chyba Wosiu Bricks o nią się starać. Tak więc Wosiu Bricks, polecam ogólnie ten kanał. Nie, nie zapłacił mi. Takie to dziwne, co nie? W dzisiejszych czasach. Ale już wracając, nie jest to spowodowane żadną zazdrością ze względu na różnicę w subskrypcjach. A nie, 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 nie. Nie jest to też różnica, nie wiem, na przykład dlatego, że o, bo Maciek się dostał do Lego Masters. Hmm. Mam swoją teorię na ten temat, a mianowicie jest ona bardzo prosta. Maciek przyciągnął widzów. Koniec. To tak jak Gimper do Tańca z Gwiazdami. Ale już wracając, kolejny pseudonaukowy bełkot skreślony. Nie jest to żaden rodzaj zazdrości. Jest to rodzaj szkodliwości społecznej, jaką prezentuje sobą Maciek. Możecie się mnie spytać, hmm, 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 o co ci chodzi? Daj jakieś przykłady, sypnij nazwiskami, miejsce, nazwiska, już, już, bo ten pan chce cię powiesić do góry nogami i cię napieprzać w brzuch, jak za starych dobrych czasów w P R L-u.
Ale już tłumaczę i be, bez bicia. Ja, ja się nie daję do bicia. Ja tu nie. Ja może, wiecie, ja i moja oponka wyhodowana przez pandemię nie oznacza, że moje rączki też tak wyglądają. Nie, nie, nie. To jest kość, skóra i kawałek mięsa mniejszy niż kotlety sprzedawane w takim ogromnym dziesięciopaku w Lidlu. Więc nie, ja, ja, ja tu już sypnę nazwami, a mianowicie, już nie pamiętam nazwy, nie będę dokładnie się zagłębiać, ale myślę, że bardzo łatwo da się znaleźć ten film na kanale Maćka, a mianowicie prezentacja Mocka, być może makiety, różnie nazywane, jest to przez Macieja, odnosząca się do plaży na Isla Nublar. Dla tych, co nie wiedzą, Isla Nubla, Nublar to jest fejkowa wyspa wyhodowana, stworzona niczym Pan Bóg w uniwersum Jurassic Park. Park Jurajski to bardzo fajny film, polecam ogólnie, gdzieś na pewno znajdzie się jakaś powtórka w telewizji, a jak nie, to już sobie na pewno znaleźliście w waszych internetach. Więc czy tam jest aż tak potrzebna plaża? No, no nie, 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 nie sądzę. Miejsce, gdzie żyją dinozaury i, i, i plaża, gdzie, gdzie turyści mogą się wykąpać, opalić, tak, to, to, to się nie łączy. To, to się tak nie, nie skleja, nie, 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 nie. Tak, tak to bez sensu jest, ale okej. To, to już jest, wiecie, pół biedy. To jest naprawdę pół biedy. Pomysł na takie rzeczy. Gorsze pomysły to już tylko japonki i skarpety. Jak, jak ty, jak ty chcesz wcisnąć tą stopę w skarpecie w, w to miejsce, gdzie japonka ma, ma wiecie, to, to takie z materiału, że wchodzi między palce. Jak ty chcesz tam skarpetą wejść? Niektórzy się podejmują tego wyzwania, ale bądźmy szczerzy, to, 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 to się nie łączy. Sandały jeszcze. Ale to może kiedy indziej. Kiedy indziej. Więc dobrze. Stworzyłeś sobie to swoje małe uniwersum na y, jakimś biurku wyłożonym y, materiałem w różnych kolorach i, i masz z głowy Trzy czwarte klocków do użycia. Okej. Okej. Nie ma problemu już. Wszystkie niesnaski zostały tutaj ładnie pokazane, ale nie na nich się będziemy skupiać. Bardziej chodzi mi tutaj hmm, o pewne rzeczy, które Maciek uznał, że będą dobre. Że wiecie, na pewno pisze tam scenariusze filmu, albo jakiś konspekt, albo wiecie, nawet w postprodukcji uzna, że tutaj wtrącimy żart, a mianowicie y, stonogę, który przeklina na y, pana ministra od obrony. No to można. Jest to trochę stary mem, który się wziął, wskrzesił na miesiąc po wyborach prezydenckich. Jednakże y, faj, faj, fajne memy. Pana, który znowu trafił do więzienia. To jeszcze wiecie, pół biedy. To jest na serio takie jak wstawianie papieża Polaka przeze mnie. To po prostu to się lubi. To, to wiecie, to zawsze śmieszy. Jest takie, mm, okej, mm, mm. Ale to nie jest najgorsze, co można wstawić. Gorsze są wstawki, które Maciek robi z premedytacją. Bo nie wciśniecie mi żadnego kitu, że on to robi nieumyślnie, że nie ma w tym ani grama jego roboty, że on w ogóle nie, nie, nie wie, jak to się stało, że taki żart padł. Toż mamy sytuację plaża. Wiadomo, jakieś żarcie, tutaj jakieś ktoś pływa, tu się opala, tutaj coś tam, sroś tam. Klasyczny Bałtyk, lato dwa tysiące osiem, dwa tysiące, może dziewięć. I wiecie, zawsze ktoś gra w siatkówkę plażową. Nie ma problemu, zwłaszcza że zabawa na plaży, czy jak to się tam nazywa, był taki pakiet minifigurek z Lego City. Proszę bardzo, możesz to wziąć, wygrzebać, położyć, wstawić tam figurki. O, okej. I oczywiście tutaj pojawia się najbardziej niesmaczny, najbardziej nieodpowiedzialny i najbardziej wkurzający żart, jaki tylko można zrobić. Żart typu wujek na imprezie rodzinnej. Ja wiem, że ja przyjmuję w tym podcaście maskę. Przyjmuję tą gębę gombrowiczowską i staję się jakąś wersją siebie, która tutaj przeklnie, tutaj zarzuci takim pseudo żartem, że o, ho, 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 ho. Ale wy już myślę, że się przyzwyczailiście do tego. Osoby, które mnie słuchają, akceptują to mniej lub bardziej. Taka formuła, taka nazwa. I nie ma żadnego problemu, żeby przyjmować takie maski. Ale co innego, jak on już przyjął maskę, tego wiecie, family friendly, Maciusia, który zdrabnia co drugie słowo, który mówi hejeczka, hej, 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 yy, ciasteczko, tutaj klocuszki. Okej. I tym sposobem być może przyciągnął do siebie większą widownię. I jest to naprawdę ogromna widownia. Maciek już opuścił naszą tutaj sferę powietrza, stał się już taką mini gwiazdą. Świeci trochę kiepsko w porównaniu z całym tym legowym wszechświatem. Ale jestem. Już, już wyszedł po, poza nas i jest w kosmosie. Maciek z kosmosu. Mryk, mryk. Puszczanie oczka do innych. I w tej otoczce, w tej masce, w tej gębie Maciek przywłaszczył do siebie mnóstwo subskrybentów, mnóstwo osób, które na sto procent nie mają co najmniej ukończonego osiemnastego roku życia. Co najmniej piętnastego, szesnastego roku życia. I on dobrze o tym wie, bo widzi komentarze tych dzieci. Widział te dzieci chociażby w Historylandzie w Krakowie. Podpisywał im autografy, zdjęcia sobie robił z nimi. Wszystko po prostu, co można sobie zamarzyć w takim świecie. Jakże cudownego i prześwietnego komercjalizmu i konsumpcjonizmu. Ale Maciek nie potrafi odróżnić, kiedy żart wujaszkowy jest dobry w szerszej publice, a kiedy nie. Kiedy go można użyć, a kiedy nie. Jeżeli masz swoich znajomych, którzy tolerują takie żarty, które je lubią, które też tak żartują.
Nie ma problemu, to jest twoja prywatna sprawa. Jakie masz poglądy społeczne, polityczne, rodzinne, jaki jesteś, co cię bawi, jaki masz rodzaj humoru. To jest naprawdę kwestia indywidualna. Ale w momencie, gdy przyjmujesz tą maskę, kiedy ten Maciek z kosmosu staje się Maćkiem i Klocki, wtedy musisz uważać na takie rzeczy. Bo jasne, ja mam pięćset pięćdziesiąt pięć subskrybentów i oni wiedzą, oni już znają mnie. Niektórzy przychodzą, niektórzy odchodzą, a reszta stoi, siedzi i akceptuje. Okej, i to jest okej. Ale to jest trochę taki syndrom Gimpera, który nagle miał przyrost subskrybentów i był cały czas tym starym Gimperem, który przeklinał, który dawał jakieś y, żarty nie do końca dobre do swojej publiki, która zrobiła się zdecydowanie większa. I tutaj twoja publika również jest duża. To są dzieci, które poświęcają swój czas, które oglądają. I ty, kiedy wrzucasz taki wujaszkowy żart, wstawiając zdjęcie siatkarki plażowej z nakierowanym kadrem na jej dolną część ciała w obcisłym stroju. Nazywając to takim męskim hehe żartem, ale yy, wiecie, to jest taki żart, taki hehe. Dobra, to cię śmieszy. Lubisz takie teksty. Lubisz takie uuu, hu, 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 figo fago, tiru riru. Coś tam powiedzieć w jakimś gronie. Nie, nie ma problemu. Naprawdę nie ma problemu. Wtedy zdejmujesz swoją maskę. Jest okej. Ale jak zakładasz ją, wstawiasz to do filmu, który obejrzy te parę dziesiąt tysięcy osób, które mają po te kilkanaście lat przy dobrych wiatrach, to znaczy, że ty dajesz im przyzwolenie, że to jest okej, że żarty w takim szerszym gronie są okej, że wstawianie tego gdziekolwiek jest okej. Typu na przykład te dzieci, te dzieciaki, ci nastolatkowie już powiedzmy, chodzą do szkół. Jasne, mają swoje rozumy, co nie zmienia faktu, że każdy analizuje czyjś światopogląd, czyjeś żarty. Nasz, po, nasz żart, nasze poczucie humoru, nasze, przepraszam, przepraszam, nasze poczucie humoru jest tak naprawdę składową osób, które oglądamy, które lubimy, z którymi się zadajemy i tak dalej. To to jest jedna wielka składowa.
I na pewno część z nich zachachmęci ten żart i powie w całej klasie, że o, Wiktoria to ma zajebistą dupę, haha. Albo na W F-ie będzie się jej gapić non stop na tyłek, jak ten twój stary z brzuszkiem W F-ista. I później on jeszcze może być tym W F-istą, który będzie to dalej przetwarzał, bo za młodu, niczym ta skorupka, nasiąknie. Te dzieciaki są w wieku dojrzewania. Hormony po prostu można by rozdawać i tak by jeszcze było za dużo dla tych osób. A ty jeszcze dajesz im przyzwolenie, że takie żarty, że takie wtrącenia w szerszej publice są okej. Że są śmieszne, że są fajne, że są takie he, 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 niczym ten twój wujek pijany, który mówi, że twoja siostra to już jest fajna kobietka taka tutaj, no ale nam Magdusia tutaj się stała taką fajną kobietką, uhuhu, chodź do wujka na kolana, kur... Miałem nie przeklinać. Więc Maciek nie potrafi już odróżnić maski, którą przyjmuje w filmach, od swojej maski, którą ma na co dzień, którą jest tym Maćkiem, zadaje się tam z, z kolegami z pracy, innymi osobami, rówieśnikami, rodziną. Już nie odróżnia, już ten Maciek już wchodzi w Maćka i Klocki i to jest bardzo niebezpieczne połączenie. Może nie zdajesz sobie sprawy, ale takie wtrącenia są naprawdę tutaj niepotrzebne. Możesz w jakimś szerszym gronie, może wśród znajomych, ale oglądałem recenzję zestawu z Monkie Kida, gdzie jest księżniczka Iron Fang, u której skomentowałeś, że ma odkryty brzuszek i jak ci się to podoba. To jest obleśne. Już nie mówiąc o tym, że to jest obleśne i co ogląda naprawdę spora publika. Bo to nie jest tak, że zdarzają się jakieś pojedyncze przykłady. Nie, wiecie co, jakbym na serio zaczął analizować każdy odcinek, to na pewno gdzieś pomiędzy zdarzyłyby się jakieś takie seksistowskie żarty. Seksistowskie, albo szowinistyczne, albo jeszcze gorzej może, co?
Bo przyuważ, że ciebie oglądają naprawdę młode osoby i twoja gęba, którą przyjąłeś, nie mówię tutaj w żadnym stopniu o wulgaryzmie, bo takie słowa padają w samej Ferdydurke Gombrowicza. Ta gęba już ci się myli. I nawet, wiesz co, współczuję ci. Bo to jest straszna odpowiedzialność. Taka publika. I ty już sam nie wiesz, co masz robić. Już stajesz się takim klaunem, jak ten strój Batmana, który tutaj widzicie. Klaunem, który niby się śmieje, ale podkreśla na swoim makijażu tą kropelkę łzy, która spływa po policzku. I to jest dramatyczne i można by cię nazwać naszym dwudziestopierwszowiecznym bohaterem romantycznym. Nieszczęśliwy, niezrozumiany i gdzieś jeszcze w dodatku nieodwzajemniona miłość. I szczerze, jeżeli mogę coś skomentować, jeżeli mogę coś powiedzieć na sam koniec, to odnoszę się do słów Maćka, parafrazując, właśnie w tym samym filmie, o którym wspominam. Na samym początku mówi, jak to i ma się więcej tych klocków Lego, tych figurek, tego wszystkiego, to mniej traci się tą iskrę. Wydaje mi się, że jest to wielce mądre przemyślenie i jeżeli rzeczywiście tak uważasz, weź, daj sobie spokój na moment. I to nie jest tak, że życzę ci źle, że daj sobie spokój, odpuść YouTube'a, bo chłopie, zasłużyłeś sobie jakimś cudem, ale zasłużyłeś sobie na tą publikę. I żeby nie robić im krzywdy, odpocznij, być może z kimś pogadaj, odnajdź być może w Lego jakąś swoją autoterapię. Po prostu buduj. Bez przymusu, bez kamer, buduj, jeżeli ci to sprawia przyjemność. I myślę, że twoja widownia na pewno to zrozumie. I ja wiem, w jakich okropnych czasach pod ogromną presją żyjemy.
Tak więc to już wszystko, dlaczego nie lubię Maćka. I jest to strasznie smutne, jak na to spojrzeć z większej perspektywy. I to nie jest też tak, że nagrywam to, bo naprawdę mu źle życzę, że naprawdę go nie lubię. Ale chciałbym po prostu, żeby być może tym razem zauważył swoje błędy, niż brnął w tym błędnym kole, które sam sobie stworzył. Bo apetyt rośnie w miarę jedzenia, a to nie jest dobrze. Tak więc, moje drogie dzieciaczki, jeżeli chcecie, to napiszcie Maćkowi, że taki film, taki podcast powstał. Być może tym razem się do niego odniesie. Być może chociaż go wysłucha. I jakkolwiek weźmie swoje słowa do serca. Jeżeli z jego perspektywy źle to wszystko widzę, to ma do tego prawo. Jednak myślę, że tutaj były bardzo merytoryczne argumenty. Wszystko było w takim mocno poważnym tonie. Jednakże myślę, że czasem tak trzeba. I rzeczywiście zdjąć tą maskę tego wujaszka, założyć maskę Pawła. Cześć, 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 pa, Paweł. I po prostu powiedzieć, co na sercu leży. Więc trzymajcie się, moje drogie dzieciaczki. Nie zapomnijcie o socialu, jakim jest Instagram Fisherex. I, i, i widzi, widzimy się już niedługo! Uhu, hu. Pa.